Na bazarku wszystko można kupić do jedzenia, nawet dziecko. Zmielą i będą z tego hamburgery. Nie ma. Ja sporo żarcia wożę do pracy, ale no ten facet chyba przesadził z lunchem.
I bardzo śmieszne głosy wydają, wiesz? Nie zdziw się w nocy. A w ogóle długo już tu jest, yy, bo w Bangkoku siedziałeś najpierw?
No, no. Poczekaj sekundkę, tylko dokończę. E, ta, te jaszczurki ja widziałem na, siedmiu, na siódmym piętrze w bloku, nie? Jak to weszło, to ja nie mam zielonego pojęcia. A to, że są w wszystkich łazienkach i toaletach, to im akurat... No, thank you. Spróbujemy teraz K F C w wykonaniu kambodżańskim. A to się pewno, że jesteśmy w Kambodży, bo skuterki wszędzie są. Thank you. To... Uh, no, I will eat here. W Kambodży w latach siedemdziesiątych wybuchł duży kryzys finansowy. Próbowali się ratować poprzez wprowadzenie twardej waluty, czyli dolara amerykańskiego. Nie wprowadzili tego do końca. W efekcie teraz funkcjonują tu dwie waluty. Real i, i dolar. I płacąc jedną albo drugą, można dostać jedną albo drugą, albo obie jednocześnie. No, chyba bym się zesrał, jakby taki tuk-tuk po mnie przyjechał. Kurwa, czy to karawan jest? Następny to samo, jeszcze na biało wyścielone. Ludzie. Uwielbiam te jaszczurki. I, I like that. Proszę bardzo, to jest życie. W brudnej filiżance, co prawda, ale jednak. O, nie kontrastuje to przynajmniej z moimi brudnymi, śmierdzącymi nogami, którymi przełaziłem już pół Kambodży. Co to daje? Człowiek się marnował w tej bidnej wsi. A teraz... O, już nawet nie wiem, gdzie ja jestem. Co rano wstaję, jestem już prawie w innym miejscu. Przydrożna knajpka, powiem szczerze, zajebiste miejsce. Tu wychodzi na to, że jest kilka takich pseudo-restauracji, ale mam jedną przestrzeń. No jeszcze chodzą jacyś tacy domorośli sprzedawcy, coś tam handlują jakimś badziewiem.
No i niestety bardzo dużo dzieci handluje jakimś szpejem. Natomiast tak, jak dla mnie odpoczyneczek super, przychodzisz, możesz się wywalić na hamaku, siedzieć, przynoszą ci kawkę, zaraz sobie zamówiłem ryby i oczywiście coś dziwnego, czego w życiu nie jadłem, też sobie zamówiłem. Plus stoperan już sobie wziąłem, na wszelki wypadek. I tak sobie poleżę pół godzinki i znowu na skuterek i znów dwie, trzy godziny latania po Kambodży. No, zanim wsiadam na ten skuterek, to się modlę dwa razy. Jak słowo daje to, co tu się tutaj wyprawia, to, no to jest przerażające, tego się opisać nie da. Jak słowo daje. Szok. Jak słowo daje. Tutaj naprawdę nie ma co używać nawet jakiegokolwiek czasomierza. Tutaj czas nie istnieje. Każdy robi co chce. Kręcą się jak muchy w smole. Siedzą, śpią, rozmawiają. Może to jest naj, chyba najbardziej szczęśliwy naród, a jeden z najbiedniejszych w Azji. A, i mają śmiesznie tani alkohol. No, słowo daje to na chwilę obecną, tak na szybko, mi się wydaje, że nie jadłem tylko grillowanej dupy słonia, a tak poza tym wszystko... Aha, i nigdy nie zjadłbym i nie zjadłem szczura ani psa. Nie. Fajna technologia, muszę to podejrzeć i sam będę takie robił w Polsce. Nie. Powrzucam jakieś trawy, zioła.